Złudzenie wielkich rewolucji. Wielu ludzi marzy o natychmiastowej zmianie życia. Od jutra schudnę 20 kilo, od przyszłego tygodnia będę codziennie ćwiczyć godzinę, od poniedziałku zmienię całe swoje życie. Ale takie nagłe rewolucje rzadko się udają. Dlaczego? Bo nasz umysł i ciało nie lubią drastycznych skoków. Potrzebują stopniowości. Właśnie dlatego sekretem sukcesu jest metoda małych kroków. To ona pozwala na trwałe zmiany, które naprawdę zostają z nami na lata. Dlaczego małe kroki są potężne? Psychologia nawyku. Naukowcy badający nawyki, między innymi Charles Duhigg czy James Clear, zauważyli, że trwałe zmiany powstają dzięki powtarzalnym drobnym czynnościom, a nie nagłym wielkim postanowieniom. Codzienny drobiazg, jak wypicie szklanki wody rano czy 10 przysiadów, może być początkiem zmiany całego stylu życia. Zasada 1%. Jeśli codziennie poprawisz się tylko o 1%, po roku różnica będzie ogromna. Nie widać tego z dnia na dzień, ale efekt kumuluje się. To tak, jakby codziennie odkładać drobne monety. Po czasie zaskoczysz się, jak duża suma się zebrała. Efekt kuli śnieżnej. Małe kroki to jak kula śnieżna tocząca się z góry. Zaczynasz od czegoś, co wygląda na niepozorne, ale z czasem nabiera rozpędu, aż staje się czymś wielkim i potężnym. Historie i przykłady. Przyroda. Drzewo zaczyna się od małego nasionka. Nie rośnie w jeden dzień. Każdego dnia dodaje po kawałku. Liść, gałąź, korzeń. Po latach staje się ogromne i silne. Tak samo działa nasz rozwój. Codzienne małe działania tworzą w nas siłę i wielkość. Medytacja. Wielcy mistrzowie duchowi nie zaczynali od wielogodzinnych praktyk. Zaczynali od 5 minut ciszy, od kilku oddechów. Z czasem rozwijali tę praktykę, aż osiągali głębokie stany spokoju i mądrości. Sport. Żaden olimpijczyk nie zaczynał od złotego medalu. Zaczynał od pierwszego treningu, pierwszego biegu, pierwszego powtórzenia. Wytrwałość w małych krokach prowadziła go do mistrzostwa. Nauka. Wyobraź sobie, że chcesz nauczyć się języka obcego. Jeśli codziennie nauczysz się tylko 5 nowych słów, to w rok poznasz ponad 1800 słów. To wystarczy, by się swobodnie komunikować. Refleksja duchowa. W Piśmie Świętym, w przypowieściach i naukach wielu świętych, często pojawia się idea małej, codziennej wierności. Ojciec Pio mówił: nie musisz robić rzeczy niezwykłych, rób małe rzeczy, ale z wielką miłością. To właśnie te małe akty, modlitwa, dobroć, cierpliwość wobec innych, zmieniają serce człowieka i czynią go świętym.
Najczęstsze błędy, które nas zatrzymują. Perfekcjonizm, albo zrobię coś idealnie, albo wcale. Porównywanie się, inni są już daleko, więc po co ja mam zaczynać? Niecierpliwość, chcę efektów od razu. Prawda jest taka, największe efekty przychodzą powoli. Nie po tygodniu, ale po miesiącach i latach. Praktyczne wskazówki, jak robić małe kroki? Zaczynaj dzień od jednego dobrego nawyku. Szklanki wody, chwili wdzięczności, jednego dobrego słowa. Wyznacz sobie mikrocele, zamiast przeczytam książkę, powiedz przeczytam dziś 5 stron. Ćwicz cierpliwość, 5 minut medytacji dziennie zrobi większą różnicę niż jedna godzina raz w miesiącu. Zapisuj swoje małe postępy, nawet drobiazgi motywują, jeśli widzisz ich sumę. Małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Twoje życie nie zmieni się nagle, ale jeśli dziś zrobisz jeden krok, mały, prosty, skromny, jutro będzie łatwiej zrobić następny. A potem kolejny. Kiedy spojrzysz wstecz po roku, zobaczysz, że przeszedłeś drogę, której wcześniej nie wyobrażałeś sobie nawet w marzeniach. Dlatego zacznij dziś od małego kroku. Nie czekaj na idealny moment. Twoja przyszłość zaczyna się od tego, co robisz teraz. Jeśli spodobał Ci się ten film, pamiętaj, aby kliknąć subskrybuj i dołączyć do naszej społeczności. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych inspirujących treści.